Maskę.
Riley!
Świetną. Zobacz.
Co to, jakiś wilkołak?
Załóż ją.
To kupię.
No, super. <laughs> Zarycz. Eli, serio? Zarycz mocno! <laughs> No proszę. Chodź, zobaczmy, co tu jeszcze jest.
Szkiele wróż. Zadaj pytanie. Jak się odważysz? Dobra. Więc zginiemy dziś? Nic. Ale lipa.
Odwróć ją, geniuszu.
O, jakby szalenie nieprawdopodobne. O, co za ulga. Czy ja jeszcze siądę za kółkiem? Czuję to w kościach. Dobrze. <laughs> Wydostanę się kiedyś z tej cholernej kwarantanny? Trudno powiedzieć. Czyli jest szansa. Czy kiedyś uda mi się zagrać w grę na kompie? Masz marne szanse. Pierdol się, czaszko. Czy kiedyś urosną mi cycki? Duchy milczą. <laughs> No pewnie, że tak. Odzyskamy nasze pistolety na wodę? Duchy twierdzą, że tak. Ha! Kto by pomyślał? Odzyskamy nasze giwery!
Odpuść już sobie, Eli. Serio mówię.
Czy jesteś dupkiem? Dam sobie głowę uciąć, że to prawda. Dobra, tyle w tym temacie. Czy Riley nauczy się wreszcie grać w pokera?
Słyszę cię, wiesz o tym.
Znaki są niejasne. Ha! Czyli jest nadzieja!
Nie, dałam sobie spokój. Możesz sobie zabrać tego pokera.
Czy Ellie będzie kiedyś tak zabawna jak ja?
Proszę cię, jestem 10 razy bardziej zabawna niż ty.
Powiedział nigdy w życiu. Hej, to nie ja, to ten truposz.
Co? Co, podoba się? Ha!
Ha!
Ah!
Dwie zbite!
Kurczę. Bang!
W celu!
Kurwa. Dobrze!
Aaaa!
Co, podoba się?
Boże!
Tak!
No kurde!
Ostatnia! O tak! Mistrzyni miotania cegieł! Co to?
<clears throat> Czemu wszyscy uciszają koło?
Co to jest?
Bo gada na okrągło.
O ja! Znalazłaś kolejną książkę z dowcipami?
Po czym można poznać uczynnego kanibala? Ma serce na dłoni.
<laughs>
Proszę, dla ciebie.
Wiesz co, chyba znowu jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Tak tylko mówię.
Wiem, kochana. Tak tylko mówię.
Dobra, gotowa?
Dobra.
Neron chciał opowiedzieć kawał o Rzymie, ale go spalił.
A!
O, dobre!
<laughs> Jest niezły.
Szedł facet przez bagna i go wciągnęło. <laughs> O, to zabawne.
<laughs> Fajny. Zajebisty.
Czytam książkę o przyciąganiu i nie mogę się oderwać.
<laughs> Niezły.
<laughs> No tak, ten jest świetny. Co myśli zawałowiec przed seksem? Myśli, co mu pierwsze stanie.
O.
O! Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba.
To głupie.
Idiotyczne. Chciałam wyrzucić bumerang, ale do mnie wrócił.
Nie.
O! Środek na łysienie? To środek głowy. O, kumasz?
Tak, ta.
Łysieje się od środka.
Od środka, ta.
Znałam kiedyś dowcip o amnezji, ale go zapomniałam. O, dobra.
<laughs>
Co robi dres w Subaru? Rozkręca imprezę.
Dobra.
Te ryby były słabe. Tak, bo to były leszcze.
O, zabawne.
O, ale słodkie.
Spoko.
Siedzi żołnierz w okopie i coś mu do łba strzeliło.
Uuu, czuć ból.
O, trochę brutalne. Co nie spotka bezrobotnego?
O, ten znam. <laughs>
Nie spotka zawód. A, no przecież! Zawód, praca, w sensie?
Najlepszy żart dotąd.
<laughs> No, super. Co to jest? Zielone, pstryk, czerwone. Żaba w sokowirówce. <laughs> Spinam się, żeby popuścić. To prawda, też zazwyczaj mam podobnie.
To tyle? To cały dowcip?
To tak, cały dowcip, to wszystko.
Popuścić?
Prawdziwy nagłówek z gazety. Wielkie cięcia w armii. Generał pchnięty nożem. <laughs> No.
Niezłe.
Rany, uwielbiam to. Żołnierz się rozerwał, bo wziął granat.
Okej.
A, w tym sensie.
No tak.
Słabe. Żarłok zwrócił skradzione jedzenie.
O, ble, ochyda!
A, łapie! Najpierw wszystko zjadł, a potem spawiował.
<laughs> Obrzydliwe. Jest grubo.
Jak długo żyje mysz? Wszystko zależy od kota. O, ale suchar.
No nie. Bu.
Pytają Menela, jadłeś coś? A on, że ani kropelki. <laughs>
<laughs>
A gość dostał w łeb butelką wody sodowej. A niby whisky uderza szybciej. <laughs> Głupie.
Tak.
Nasz nauczyciel mówi do siebie, a wasz myśli, że go słuchacie.
O, smutne to.
O, okrutne.
No.
Jaki jest paradoks biegunki? Rzadko, ale często.
O fu! <laughs> To ohydne.
O, fu, obrzydliwe. Dobra, wystarczy. Schowam to. No to do zobaczenia, sucharki. <laughs>